Słuchajcie. Dwa kolejne wersety. Spóźnione wino, punktualny Pan. A gdy zabrakło wina, mówi mu ta matka tego Jezusa do niego. Wina nie mają. I mówi jej ten Jezus, co mi i tobie, kobieto, jeszcze nie nadeszła godzina ma. No właśnie, zabrakło wina lub zaczęło brakować. Niektórzy tłumaczą i no właśnie to słynne, kobieto, czy to należy do ciebie lub do mnie, albo czy to moja lub twoja sprawa, niewiasto. I kolejne zdanie również trudne. Czy to jest pytanie, czy jeszcze nie nadeszła godzina moja, czyż nadeszła godzina moja, nie nadeszła godzina moja, jeszcze nie nadeszła godzina moja. Jezus odrzekł, niewiasto, czy to moja lub twoja sprawa, mój czas jeszcze nie nadszedł. No zobaczymy. Gdy zabrakło. Ystereo. No przyjść za późno, spóźnić się. Zostać tyle, czyli cierpieć brak, mieć za mało czegoś, doznać niepowodzenia. Więc wydaje się, że może wino miało dotrzeć, ale nie dotarło, przybyło za późno, spóźniało się. I gdy spóźniało się wino, tak zostało w tyle. Gdy wino się spóźniało, czyli ktoś miał dostarczyć te wino, ale byli spóźnieni i nie było co nalewać, tak wino, oinos. Mówi mu ta matka Jezusa do niego, że wina nie mają. Czy co oni robią? Echo, właśnie. Czyli nie mieć, ale w sensie trzymać, czyli nie trzymają, nie posiadają. Trzymać w ręku, pilnować, czuwać, zamieszkiwać, zajmować, mieć żonę i męża, przyjmować i gościć, mieć ubrane, wkładać ubranie, pojąć, rozumieć, rozkaz, w trybie rozkazującym uważaj, echo, podnieść, wznieść głos, wynosić, kosztować, obejmować, pociągać ze sobą, trzymać, podtrzymać i chwytać, być w ciąży, wytrzymywać, atak, czyli wszystko z trzymaniem i z posiadaniem, a także z noszeniem, jeśli echo się mieści. Kierować i prowadzić, czyli mieć władzę. Powstrzymywać i zatrzymywać i znowu trzymać. Móc mieć możliwość. Być, znajdować się. Polegać na kimś.
Trzymać się, korzystać z czegoś, przylgnąć, być blisko. Wiele znaczeń słowa echo. No i według Popowskiego słownika echo, czyli drugie znaczenie, tak u nas zamek królewski i zamek w kurtce. To echo, inne znaczenie, pochodzenie, ta sama forma i znaczy tyle co nieść. Wiele słowników miesza to znaczenie, tak jak widzieliście. Pan profesor Popowski rozdziela te tłumaczenia i zaznacza, że tu chodzi o słowo nosić. Od tego są takie słowa na przykład jak ochleo, czyli być dręczonym, albo ochlos, czyli tłum. I od tego samego słowa enochleo, czyli dokuczać i dręczyć. Więc ten tłum, który Jezusa otaczał, był raczej dręczący, raczej dokuczliwy. Więc słowo echo. Więc można powiedzieć, że nie noszą wina, nie trzymają wina w kubkach, tak? Więc w tym sensie nie posiadają wina. No i właśnie, Maryja nie mówi tutaj o żadnym cudzie, że nie mają wina, Jezu, przemień, zrób coś, zorganizuj wino. Po prostu normalnie stwierdza fakt oczywisty. Nie wydaje się z kontekstu, że tylko Maryja zauważyła to, tylko wszyscy zauważyli. Po prostu rozmowa między dwoma osobami. I mówi jej na to Jezus, co mi i tobie? No właśnie. Ti emoi kai soi. Dosłownie, co mnie i tobie? No jest to na grecki język przetłumaczony niejasny semityzm, czyli według komentarza w Biblii Tysiąclecia jest to semityzm wyrażający na ogół różnicę postawy duchowej w dialogu. Czyli Jezus miał jakąś różnicę postawy duchowej z Maryją. Czego on dotyczył? Inni tłumaczą znowu wielu, że to wyrażenie odpowiada hebrajskiemu mach li walak i zawiera w podtekście odmowę lub przynajmniej brak chęci spełnienia prośby. Pan profesor Popowski nazywa, że w słowniku pisze, że być może jest to zaproszenie do rozmowy. Czyli, że ktoś czegoś nie rozumie, nie rozumie pytania, sugestii, czy nie rozumie czyjegoś działania i prosi o jakieś wyjaśnienie. Możemy na pomoc sobie spróbować znaleźć wersety, gdzie to było użyte, bo o dziwo w Starym Testamencie, w Septuagincie też to wyrażenie się znajduje. Co jeszcze znalazłem? Ojciec ksiądz Placyd Koń na podstawie pewnej książki World Biblical Commentary. Co powiedział? Że to jest dwuznaczne wyrażenie, które może wyrazić wrogie lub pokojowe usposobienie. Na przykład w Księdze Królewskiej 3:13 jest interesujące zdanie, w którym te słowa wyrażają odmowę, jednakże prorok udziela tego, o co jest proszony. Podobnie w Jan 2:4, czyli w naszym wersecie. To wyrażenie zdaje się być odmową inicjatywy Maryi, jednak faktycznie oznacza spełnienie jej prośby. Tylko właśnie, Maryja o nic nie prosi. Tylko mówi Jezusowi, nie mają wina. Nie wiem, czy tam jest jakaś prośba. Ja tam nie widzę prośby. Wszyscy tam widzą prośbę, Maryja przychodzi do Jezusa i mówi, nie mają wina. Po prostu jest rozmowa. No nie mają. To jest prawda. Maryja zgodna z prawdą mówi, nie mają, nie mają. To nie o to chodzi, żeby Jezus tego nie widział. Często coś widzę i wiem, że moja żona widzi, a jednak o tym rozmawiamy. To pytanie. Może tutaj jest sugerowanie, że to jest pytanie, co mnie i tobie, może jednak wyrażać bardziej uprzejmy ton, analogiczne wyrażenie w południowo-syryjskim chaldejskim języku pewnie, sugeruje nie rozdźwięk, ale jedność myśli. Co może być podane tutaj? Dlaczego mówisz do mnie o tej potrzebie, podobnie jak ty rozumiem to? No to jest dość ciekawe, tak? Czyli jakby ktoś po polsku chciał powiedzieć, co moje, to i twoje. Tak? Czyli myślę tak samo jak ty. Co jest moje, to jest twoje, a twoje jest moje. No i gdzie występują te wersety? O, w historii o Jeftem. Tak, Jefte mówi do króla Amonitów. Co jest między tobą a mną, czyli co mnie i tobie? Że wystąpiłeś przeciwko mnie, by walczyć z moim krajem. Czyli Jefte chce porozmawiać, wyjaśnień i też wyraża pewną różnicę w rozumieniu pewnych faktów. Tak, potem dalej tam król Amonitów twierdzi, że oni tam coś zagrabili ziemię, a Jefte mówi, że wcale tego nie zrobili. Więc chcą wyjaśnić, chcą sobie wyjaśnić jakąś sytuację. Kolejny werset Księgi Królewskiej, 18, 17, 17 werset, 18 werset. Rozdział 17. Powiedziała wtedy do Eliasza, tak, kobieta, wdowa z Sarepty Sydońskiej, co ja ci zawiniłam, czyli co mnie i tobie, mężu Boży, przyszedł do mnie, aby przywołać na pamięć moją winę i sprowadzić śmierć na mojego syna. Tak, czyli po tym, jak baryłka się nie wyczerpywała, nagle syn umiera. Widać, że ona żyła w potępieniu, bo wspomina swoją winę i jakby nie rozumie zachowania Eliasza. Przychodzi, ratuje jej życie, a jednocześnie a zaraz syn umiera. Więc Zadaje pewne pytanie. Kolejny werset Księgi Królewskiej drugiej. Elizeusz tak odpowiedział królowi izraelskiemu. Co mnie i tobie? Co mam ze sobą wspólnego? Idź raczej do proroków twojego pana i twojej matki. Na to odparł mu król Izraela. Nie, gdyż sam Pan chyba zwołał tych trzech królów, aby ich wydać w ręce Moabitów. No i Elizeusz się zgadza. Czyli znowu, co mam ze sobą wspólnego, co mnie i tobie, jest jakąś formą nawiązania rozmowy, wyrażenia pewnej różnicy duchowej, jak to mówi Biblia Tysiąclecia. Nie jest konkretnie odmową, ale jest pewnym niezrozumieniem. Jeżeli zadawane jest w formie pytającej, może być odmową, albo sugeruje odmowę, tak jak tam było napisane. No i dalej. Z Księgi Kronik. On jednak wysłał do niego posłów i mu rzekli, co mamy między sobą, czyli co mnie i tobie, ja i ty, królu judzki. Nie przeciw tobie ciągnę dzisiaj, ale przeciw domowi, który ze mną walczy, a Bóg zakazał mi pośpiech. Przestań więc przeciwstawiać się Bogu, który jest ze mną, abym cię nie zgubił. Tak, czyli tam król faraon egipski nadciąga, nie przeciwko Izraelowi, ale Juda wychodzi, król judzki wychodzi przeciwko niemu. I znowu pytanie. No i w Nowym Testamencie występuje oprócz tego jeszcze w dwóch, Łukasza i Marka, w tej samej sytuacji, kiedy to demon zwraca się do opętanego, zwraca się do Jezusa, co mam z tobą wspólnego, co mnie i tobie, Jezusie? No, jakby zaprasza Jezusa do rozmowy. Mówi, że mają różnicę, to jest czymś się różnią. No Jezus oczywiście nie rozmawia. I my też nie rozmawiajmy o tym. No więc właśnie. Więc tak sobie się zastanowiłem. I tak, można powiedzieć, co mnie i tobie jako zdanie oznajmujące. Czyli co mnie i tobie. Czyli jest między nami zgodność myślenia. Tak jak sugerował wcześniej pan ojciec Placyd. Co mnie i tobie. Czyli jest między nami zgodność. Można to bo dlaczego tutaj zaznaczam? Bo w języku greckim nie ma interpunkcji, tam nie ma znaku zapytania, nie ma wykrzyknika. Dlatego nie można to pytanie różnie powiedzieć. Tak? Tak jak Walduś Kwiczoł powiedział, co je moje, co je twoje, to i moje. No to jest oznajmienie, mimo że ma na początku pytajnik, co oznajmia.
Można też zapytać, co mnie i tobie? Czyli to bardziej wyraża jakby zaprzeczenie, tak, że ktoś nie rozumie. Przecież co jest moje, nie jest twoje. Tak, moje myślenie nie jest takie jak twoje. Jest między nami jakaś różnica. I może sobie to pewne rzeczy wyjaśnimy. No i jeszcze może być w formie wykrzyknikowej. Co mnie i tobie, czyli wyraźnie jakby zaprzeczenie. A dlaczego tak to zrobiłem? Bo druga część zdania, dlaczego takie wnioski wyciągam? Druga część zdania też nie wiadomo, czy jest pytaniem, bo niektórzy ją analizują jako oznajmujące zdanie. Druga, czy inni, wielu, jako pytanie, ale też niektórzy jako wykrzyknik. I kobieta. No więc tak. Jeśli między Jezusem a Maryją była jakaś różnica, jak to było w Biblii Tysiąclecia? O matko, to daleko. Semityzm wyrażający na ogół różnicę postawy duchowej w dialogu. No sytuacja jest taka. Jezus wstępuje na niego Duch Święty, idzie na pustynię, wraca, powołuje pierwszych uczniów nad Jordanem i idzie na wesele w Kanie Galilejskiej. Pewnie się z Maryją długo nie widzieli. Tak można założyć. Mówi się, że Jezus żadnego cudu wcześniej nie dokonał. Wszyscy to powtarzają. Biskup Ryś, więc żadnego cudu nie dokonał. Adam Szustak, że to pierwszy cud Jezusa. Objawienie chwały. Więc skąd Maryja mogła wiedzieć, że Jezus przemieni wodę w wino, że załatwi to wino? Jak nigdy Jezus cudów nie dokonywał. Skąd Maryja to mogła wiedzieć? Więc przyszła, powiedziała, że nie mamy wina. A Jezus mówi do niej, że mają między sobą jakąś postawę duchową, jakąś różnicę w postawie duchowej. Więc w czym ta różnica polegała? Przecież Maryja nie sugeruje tutaj, zrób coś w tej sprawie. Nie mają wina. Stwierdza prawdę. Być może jakby założyć inną rzecz, że Jezus dokonywał wcześniej cudów, ale skrycie. Na przykład Maryja przychodziła do Jezusa i mówi, słuchaj, tam u sąsiadów jest chora córka. Tak? I taki był, u sąsiadów jest chora córka. Jezus była uzdrowiona, ale nikt nie wiedział o tym, że to było za sprawą Jezusa.
To wtedy miałoby to jakiś sens. Bo Maryja przychodzi, nie mają wina, czyli Maryja tak samo się zachowywała wcześniej, że po kryjomu to się działo. Ale Jezus teraz wyraża różnicę postawy duchowej, bo Jezus teraz się już ujawnia. Bo pyta się później, czyż nie nadeszła moja godzina? Więc może właśnie sugerować Maryi, słuchaj Mario, zmieniło się teraz. Teraz już nie będzie tak jak kiedyś. Teraz będę jawnie działać. A jeśli Maryja nie wiedziała, że Jezus dokonuje cudów, i to był pierwszy cud, więc Maryja przyszła i pewnie sugerowała zamień wody w wino, albo coś podobnego. Więc na czym mogła polegać postawa duchowa? Różnica postawy duchowej w tej sytuacji z Maryją. No tak. Jeśli Jezus nie dokonał żadnego cudu, to może Jezus mówi, to jednak Jezus rozumie, że Maryja chce, żeby coś z tym zrobić, a Jezus jej mówi, co mnie i tobie, czyli twój problem, tak jak tutaj sugeruje. Dlaczego mówisz do mnie o tej potrzebie, podobnie jak ty to rozumiem? A być może Maryja więcej wiedziała, niż nam się wydaje. Widziała przemianę Jezusa, widziała, była osobą duchową, była pełna łaski i rozumie, że Jezus jest przemieniony i rozumie, że nadeszła godzina. I ta krótka wymiana zdań z Jezusem powoduje, że ona już wie, co robić. Przecież Maryja nie mogła zrobić nic wbrew woli Boga. Więc polecenie, żeby słudzy wykonali wszystko, cokolwiek powie, musiało być zgodne z tym, czego chciał Jezus. Jezus mówi, że ja nic nie mogę uczynić, jeśli Bóg tego nie czyni. W tej samej Ewangelii Jana. Więc musiała być to wola Boża. I Maria to zrozumiała, odczytała z tej krótkiej rozmowy. I mówi do niej kobieto. No, tłumaczymy niewiasto często w Biblii Tysiąclecia. Chociaż Orygenes na przykład, tak portal podaje, że to jest normalne słowo. Kobieta używana jest dziesiątki razy w różnych sytuacjach, normalne słowo. Nie ma sensu to robić niewiasta. Ktoś może nawiązuje do tego, że niewiasta to była Ewa, a kobieta, dlatego może, że nowa Ewa, no, Maryja. Tylko w Starym Testamencie w stosunku do Ewy powinna być raczej mężyna. Tak, mężyna. Ale no, nieważne. Więc to znaczy gene, to znaczy, że kobieta, żona, zaręczona, nałożnica, śmiertelniczka i samica.
To, że na przykład ojciec Placyd mówi, że zwracano się czasami do kobiety w dobrym znaczeniu, a nie negatywnym, bo u nas może się coś przyjęło, że to negatywnie się mówi do kogoś kobieto. Można mówić z uczuciem. No i podaję tutaj, że u Józefa Flawiusza, tak, w jego dziele starożytności żydowskiej podaje, że niejaki Feroras mówi do żony, którą kocha, wynika z kontekstu kobieto, gdy ta choruje. I on jej nie odsyła, tak, odmawia Herodowi Wielkiemu i przez to wchodzi w nim konflikt. I mówi do niej kobieto. Czule. Na przykład Jezus pyta Marię Magdalenę, tak, po zmartwychwstaniu: kobieto, dlaczego płaczesz? Kogo szukasz? A anioł, no właśnie tutaj inny, nie bój, anioł mówi do Gabriel, do Zachariasza: twoja żona Elżbieta urodzi ci syna. I to jest właśnie to, twoja kobieta Elżbieta urodzi ci syna. No właśnie. Niektórzy czasami tak się słyszy. Starsze osoby mówią, jak tam twoja kobieta? Twoja żona Elżbieta urodzi ci syna, który nadasz imię Jan. I jeszcze nie. Czyli oupo. Jeszcze nie, wcale nie, albo w pytaniach. Czy jeszcze nie? Tak, dlatego trudno stwierdzić, czy to jest pytanie, oznajmienie, czy wykrzyknik. Jeszcze nie nadeszła, czyli jeszcze nie przyszła, albo czyż nie przyszła już moja godzina. No Jezus mówi podczas ostatniej wieczerzy nadeszła godzina. Tak jakby to była tamta godzina, o tamtą godzinę chodziło. Jednakże Jezus wiele razy w Ewangelii Jana mówi, przyjdzie, nadejdzie godzina, a nawet już jest. Czyli godzina Jezusa zaczęła się w momencie działalności Chrystusa, ale taka ostateczna pora, ostateczna walka, ostateczna godzina była już w Wielki Piątek. Ale godzina była wcześniej, tak? Tak. Nadeszła godzina, a nawet już jest, że ludzie w grobach usłyszą mój głos. Albo nadeszła godzina, a nawet już jest, że będziecie ani w Jerozolimie, ani na tej górze czcić Boga, tak? Tylko w prawdzie i w duchu. Czyli godzina trwa. Przyszła, wzięła początek, nastała, nadeszła, zbliżyła się. Godzina, czyli pora roku. Rok, godzina, klimat, czas i pora. A także powab, krasa, wdzięk i piękność. No i tyle z tego trudnego wersetu. Mam nadzieję, że coś wyjaśniłem, że coś zrozumieliście z mojego tłumaczenia.
Co mi i tobie? Hebraizm bardzo, semityzm bardzo trudno przetłumaczalny, ale wydaje mi się, że doszliśmy. Nie ma interpunkcji w oryginałach greckich. Dlatego nie wiadomo, czy to pytanie. Może to oznajmienie. Co mi, to i tobie, kobieto. Czyli Jezus wyraża takie same zainteresowanie tym problemem jak Maryja. Albo wyraża pewną różnicę. Jednak duchowego zrozumienia. Może Maryja chciała pokryjomu, żeby Jezus uczynił cud, a Jezus mówi, o nie, teraz czynię jawnie. A może jeszcze zupełnie inne wytłumaczenie. Może Jezus chciał, żeby Maryja się ujawniła i żeby Maryja przejęła inicjatywę i on ją niejako popchnął, żeby ona odezwała się do sług. Bo gdyby nie Jezus, który widział, że wina brakuje, że Pan Bóg musi wiedzieć, że wina brakuje. Jednak czeka na interwencję Maryi i to ona mówi do sług, cokolwiek wam powie, czyńcie. Więc niejako ona mówi, nie Maryjo, tak nie będzie, nie będziesz w ukryciu, nie będzie tak, przyjdziesz do mnie, nie mają wina. Oni się o tobie dowiedzą. No i dowiedzieliśmy się z tej Ewangelii. Dzięki Jezusowi, dzięki dialogowi, no bo gdyby Jezus nie zaczął dialogu, Maryja nie musiałaby się objawić. Pięknie. Dzięki.